Halo, halo, dobry wieczór, witam Was wszystkich bardzo serdecznie tam po drugiej stronie. Witam Was wieczorową porą, nawet późno wieczorową porą, bo jest 21:52, a więc pewnie już ta pora, kiedy zakończyliście jakieś swoje firmowe spotkania, zoomy. Ja zresztą też przed chwilą zakończyłem spotkanie informacyjno-rekrutacyjne prowadzone dla jednej z firm marketingu sieciowego, co czynię czasem po to, żeby nie wyjść z wprawy rekrutacyjnej. Oczywiście robię to na zlecenie danej instytucji, ale tak mi natchnęło, że to jest taka dobra pora, żeby z Wami się spotkać, do Was przemówić i podzielić się pewną historią, która wierzę, że będzie dla Ciebie, zwłaszcza tą wieczorową porą, inspirująca i wierzę, że da Ci do myślenia. No a tytuł dość prowokacyjny, może nawet wydać się Tobie nieładny, bo jest fragmentem oczywiście pewnego takiego dość gruboskórnego powiedzenia, ale dalej będzie właśnie o wytrwałości, o sile i o najlepszym sprzedawcy, jakiego znałem, bo to jest historia, która się właśnie ostatnio wydarzyła. Witam Cię, Piotr. Mam nadzieję, że jestem widziany i słyszany. Skoro tutaj piszesz, to znaczy, że wszystko jest ok, a kto zechce się tam jeszcze, będący na żywo, ujawnić, to będzie mi miło tym bardziej. A jeśli będziesz oglądać powtórkę, to napisz chociaż dwójkę, albo napisz, z jakiego miejsca oglądasz, to będzie mi miło, że jakaś interakcja między nami jest. No dobrze. Moja droga, mój drogi, zacznę od historii, która przydarzyła mi się kilka dni temu. Kilka dni temu. Bardzo pouczająca historia, mówiąca o niezwykłej sile, determinacji, a historia dotycząca najlepszego sprzedawcy, jakiego znałem. Sam osobiście uważam się za dobrego sprzedawcę, ale poznałem kiedyś kogoś, kto szczerze mówiąc był kimś, kto bił wszystkich na głowę. Sięgnę 30 lat do tyłu. W roku 93 do mojej organizacji wszedł człowiek o imieniu Robert. Kilka lat młodszy ode mnie. Już na dzień dobry było widać, że ma ogromną determinację. Po dość krótkim czasie został najlepszym sprzedawcą. I w mojej pierwszej firmie, w której byłem przez 11 lat, był najlepszym sprzedawcą w tej firmie. Rozstałem się z tą firmą w 2004 roku, potem moje losy to prowadzenie własnej firmy marketingu sieciowego w branży związanej z finansami, potem kilkuletnia przygoda z amerykańskimi firmami w branży wellness i od 2018 roku, jak pewnie wiesz, moja działalność niezależnego eksperta. Z tym, że najlepszym sprzedawcą o imieniu Robert, to jego prawdziwe imię, nie miałem kontaktu od kilkunastu lat.
Kilka dni temu rozmawiałem z nim, no bo tak się niestety zdarza, że kontakt jest odnawiany przy okazji, no niestety w moim wieku czasami pogrzebów naszych wspólnych znajomych. No i tak ten kontakt się odnowił. I była to dla mnie bardzo pouczająca rozmowa. Rozmawiałem z Robertem, który w tej firmie, która te prawie 20 lat temu wydawało mi się, że padła, z której odchodziłem w 2004 roku. Okazało się, że on jako najlepszy sprzedawca, to naprawdę najlepszy sprzedawca, jakiego znałem, on w tej firmie został i po prostu robił swoje. I powiedział mi, że firma, o której myślałem, że nie istnieje, działająca w branży finansowej, większość z Was działa w branży wellness, więc to nie jest wasza działka, ale on w tej branży związanej z finansami został i do mnie mówi, że odbudowują struktury, odbudowują firmę. Wiesz, jaka była to dla mnie nauka, ta rozmowa, że siła determinacji, przekonania połączona z kompetencjami i umiejętnością spotykania się z klientami i pragnieniem tego, żeby pracować systematycznie, bo Robert był dla mnie zawsze wzorem systematycznego spotykania się z klientami, że to połączenie pozwala wygrać w każdych okolicznościach. Absolutnie każdych okolicznościach. I teraz wiem, moja droga, mój drogi, że jeśli działasz w marketingu sieciowym, to masz swoje wyzwania. I te swoje wyzwania to po pierwsze ty sama czy sam, bo jesteś dla siebie wyzwaniem. Nie mów, że nie. Większość z was jest dla siebie samych wyzwaniem. A więc właśnie odkładanie na później, różne alibi, substytut pracy typu surfowanie po mediach, różne zachowania ucieczkowe pod tytułem trzeba coś zrobić dla współpracowników, a coś przeczytać, a to to siam, to wam to. Pamiętaj, moja droga, mój drogi, wieczorową porą. W tym biznesie czasem pracy jest spotkanie z potencjalnym klientem albo potencjalnym prospektem. Czasem pracy jest zaproszenie tego potencjalnego klienta lub prospekta na jakiś webinar, Zooma czy co tam, które prowadzi twój lider lub ktoś z twojej firmy. To jest czas pracy. Czasem pracy nie jest wszystko inne, co nie przybliża cię do decyzji klienta na tak lub nie. A więc nie uczenie się i tak, prawda, zdobywanie kolejnych wiadomości o specyfikach produktów, tylko to, co jest faktycznie działaniem biznesowym. I moja droga, mój drogi, mówię o tym dlatego, że Jak pewnie wiesz, często lubię nagrywać live'a w odniesieniu do jakiejś rzeczywistej historii, która w danym momencie jest bardzo gorąca. Ta gorąca historia to moje spotkanie z moim wtedy, już od lat nie moim, ale moim wtedy najlepszym sprzedawcą, najlepszym współpracownikiem w sprzedaży. Robert nie budował struktur jakichś dużych, miał jakąś małą strukturę, ale był najlepszym sprzedawcą. I przyjmij jako pewnik, że na rynku jest wielu ludzi lepszych od nas. Jest taki slogan w marketingu sieciowym, dobrze wiesz, szukajmy lepszych od siebie. No i pytanie wieczorową porą, co robisz, żeby znaleźć lepszych od siebie? Co robisz, aby ci lepsi od ciebie chcieli do ciebie przyjść i chcieli z tobą współpracować, dlatego że ludzie, z którymi rozmawiasz, podświadomie zadają sobie pytanie, tak, dlaczego miałbym z tobą współpracować? Co ja mogę dostać od ciebie? Czy ty jesteś właściwą osobą, z którą zbuduję swoją przyszłość? Tak, ludzie sobie to pytanie zadają, bo w marketingu sieciowym ludzie przyłączają się do ludzi. Więc jeżeli wzbudzam teraz wieczorową porą jakiś niepokój w tym, co może już miałaś jako spokój wieczorową porą, to dobrze. To dobrze, jeśli będziesz spać niespokojnie, bo może jutro rano wstaniesz z nową energią, nowymi postanowieniami poprawy. Czego chciałbym Tobie życzyć, bo ta branża jest wspaniałą szansą i o tym w kółko Macieju gadam, tylko mam wrażenie, że jednym uchem w większości wlatuje, drugim w większości wylatuje. Więc moja droga, mój drogi, jeśli jesteś na jakimś zakręcie biznesowym, zadajesz sobie trudne pytania, czy to robić, czy nie, albo twoja firma jest na jakimś zakręcie, to niech ta historia o tym moim najlepszym sprzedawcy, którego spotkałem kilka dni temu, na razie w rozmowie telefonicznej, ale oczywiście umówiliśmy się na jakąś kawę, ale ta historia człowieka, który został w firmie, którą ja już uznałem, że już jej dni są policzone i teraz po wielu, wielu latach mówi, że odbudowują biznes, jest bardzo, bardzo pouczające. Pamiętaj, twój biznes będzie działał tak długo, jak długo ty będziesz działać. Twój biznes może się odbudować, jeśli jesteś osobą, której się coś tam rozsypało. A będzie się rozsypywało, bo zadaniem osoby w marketingu sieciowym, zwłaszcza kogoś, kto chce być liderem, jest niedopuszczenie, żeby liczba osób odpadających była większa niż liczba osób wchodzących. Więc twoja grupa będzie się tak długo rozwijać, jak długo podejmiesz decyzję. A jeśli to powiedzenie choćby skały ci pomoże, no to po prostu przyjmij ją tak wieczorową porą, już można rzeczy od 18 lat mówić. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę Tobie dobrej inspiracji, takiego wewnętrznego niepokoju i niegodzenia się z małością, małą własną małością. Życzę Tobie, żebyś się nie godziła, nie godził, bo wierzę, że przed Tobą mogą być najlepsze czasy. Pod warunkiem, że sama po te czasy albo sam sięgniesz. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za te komentarze. Widzę, że tutaj interakcja między nami jest. To super. Trzymajcie się. Nawiasem mówiąc, przy tej okazji oczywiście moja własna legitymacja. Ja cały czas jestem w akcji. Cały czas jestem w akcji. Dlaczego jestem w akcji? Bo lubię to, co robię. I to jest jeden inny element na zupełnie inną porę. W najbliższy weekend seminarium rozwoju liderów. Tak, spotkam się z wyjątkową grupą wyjątkowo zdeterminowanych do bycia liderami ludzi z tej branży. A kiedy my się spotkamy? No, zostawiam Tobie pytanie otwarte. Do zobaczenia. Dobrej nocy. Cześć.